Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym odcinku Domu na Skale i witam oczywiście z Parku Oliwskiego w Gdańsku. To jak wiecie, czerwiec rozważamy właśnie tutaj w tych pięknych pocysterskich ogrodach przy katedrze w Gdańsku Oliwie. Przed nami, moi drodzy, dwunasta niedziela zwykła i przepiękne słowo dające dużo nadziei na to, że Bóg jest z nami mimo wszystko. Przyjrzyjmy się zatem tym czytaniom. Pierwsze czytanie to fragment Księgi Hioba. Hiob zadaje Bogu bardzo ważne pytanie w najbardziej krytycznym momencie jego historii. Hiob nie może się pogodzić ze złem, które istnieje na świecie, stworzonym przez samego Boga. I ma pretensje do Boga, jak on, jako Bóg, dopuszcza, żeby tyle zła działo się wśród, nie, wśród osób zupełnie niewinnych. I Pan Bóg w burzy, w gwałtownym wichrze odpowiada mu w przypowieści o morzu. Mówi tak: zastanów się, drogi Hiobie, kto uczynił te morze, kto wzburzył je falami i kto postawił mu granice, mówiąc dotąd, nie dalej, tu jest koniec twych nadętych fal. Pokazuje w ten sposób, że Bóg jest nieustannie z Hiobem, nawet w tych trudnych doświadczeniach. Drugie czytanie to drugi list do Koryntian świętego Pawła i tam z kolei Paweł mówi nam o tym, że w Chrystusie Jezusie musimy stać się zupełnie nowym stworzeniem, czyli y, musimy spojrzeć na świat zupełnie z innej perspektywy, z perspektywy ludzi, którzy mają relację z Nim, który za nas umarł na krzyżu. I to Pawłowe rozumienie tego nowego stworzenia w Chrystusie przyda nam się, by połączyć Stary Testament, Księgę Hioba z Ewangelią według świętego Marka. A w Ewangelii według świętego Marka mamy burzę na jeziorze. I to jest fenomenalne, moi drodzy, że uczniowie będący w łodzi razem z Jezusem, miotani falami podczas burzy, przeżywają kryzys wiary. Jakby nagle zapominają, że przecież Jezus jest razem z nimi i krzyczą do Jezusa, czy ci to obojętne, że giniemy? Jak wiemy, Jezus wstaje, wypomina im brak wiary i jednym słowem uspokaja jezioro i zapada cisza. I wtedy dopiero jest refleksja uczniów, kim On tak naprawdę jest, że nawet y, burza jest Mu posłuszna i jezioro jest Mu posłuszne. Teraz, moi drodzy, zobaczmy, jak bardzo podobne jest pierwsze czytanie do tej dzisiejszej Ewangelii. Hiob i Bóg, który w burzy przemawia do niego. Uczniowie I burza, ale obecny Jezus w łodzi. I Bóg przemawia do Hioba i Jezus przemawia do uczniów. Kiedy? W najbardziej krytycznym momencie. Wtedy, kiedy są miotani wątpliwościami, burzami, emocjami, lękiem. Kiedy wydaje się, że przez te wszystkie wydarzenia w ciągu życia tracą po prostu wiarę w to, że Bóg naprawdę jest. A przecież Bóg naprawdę jest. Przecież Jezus był z nimi nieustannie w łodzi. Mogli być pewni, że nie pozwoli, by coś złego im się stało. Jednak lęk przysłonięty yy, brakiem wiary sprawia, że panikują, że szukają tej pomocy i zwracają się do Pana Boga w taki właśnie pejoratywny sposób. My, moi drodzy, doświadczamy dokładnie tego samego. Życie miota czasami nami, naszymi emocjami, jak łodzią na wzburzonym morzu czy jeziorze. Mimo tego, że wiemy, że jest Pan Bóg, czasami panikujemy i oskarżamy Pana Boga, zadając to pytanie hiobowe, jak to jest, że Ty nie reagujesz, jak to Ci jest obojętne, że tyle niewinnych ludzi cierpi, a jednak Pan Bóg konsekwentnie odpowiada nam, przecież ja jestem, nie bój się, nawet jeżeli miotają Tobą fale, to ja jestem. I co jest najciekawsze, że z tej katechezy, którą daje nam dzisiaj Kościół, można wyciągnąć taki wniosek. Skoro Pan Bóg mówi do Hioba, że to ja stawiam granicę tym nadętym falom, albo jak Jezus uspokaja tę burzę, to ci, którzy wierzą w Boga, wierzą w Jezusa Chrystusa i są w Nim, z Nim w przyjaźni, mogą być pewni, mogą mieć sto procent pewności, że Pan Bóg stawia granice cierpieniom, granice burzom, granice emocjom, mówiąc: nie bój się, przecież ja jestem z Tobą, nic Ci nie grozi. W planie zbawienia człowieka, w planie objawienia się Pana Boga, nawet jeżeli coś subiektywnie przeżywamy jako negatywne albo odczuwamy brak obecnego Boga, to nie znaczy, że Go nie ma. To znaczy, że On jest, ale stawia pewną granicę naszym doświadczeniom, naszym trudnym sprawom po to, by być może wzbudzić w nas prawdziwą wiarę i byśmy w kryzysie zauważyli, że nie jesteśmy sami, że Bóg jest z nami i jest w stanie uciszyć fale naszego życia, uciszyć każdą burzę, w której się znajdziemy. Życzę Wam tego, moi drodzy, byście w takich trudnych sytuacjach, które można porównać właśnie do nadętych fal morza, czy do tej łodzi miotanej falami, zwrócili się do Jezusa, ale nie z pretensją, dlaczego ci to jest obojętne, że ginę, tylko zwrócili się do Jezusa z taką modlitwą, albo Jezu ratuj, albo Jezu przymnóż mi wiary, że Ty jesteś ze mną w tej mojej łodzi miotanej, a zobaczycie, że On swoją mocą jest w stanie uciszyć nawet największą burzę waszego życia i zapadnie cisza i spokój i poznacie, że Jezus jest z wami w łodzi waszego życia.
Moi drodzy, widzimy się za tydzień w kolejnym rozważaniu liturgii Słowa na kolejną niedzielę. Życzę Wam dobrego tygodnia. Już czuć wakacje, ale jeszcze o nich nie mówimy, nie zdradzamy, gdzie będziemy realizować odcinki wakacyjne. Za tydzień w czwartek widzimy się w kolejnym odcinku. Bywajcie zdrowi i nie pozwólcie, by lęk przysłonił Wam realnie obecnego Boga w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.